Faza grupowa jest po to, by z niej wyjść. Ta drużyna może dziś tego dokonać. Który zespół będzie górą? Dowiedzmy się wspólnie. Ależ będzie się działo. Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Dziś przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Te drużyny grają swój drugi mecz w fazie grupowej turnieju Euro 24. Zbliżamy się do decydującej fazy tego szczebla rozgrywek. Stawka z każdym dniem jest coraz większa. Holandia zmierzy się z Francją.
To będzie spotkanie o fotel lidera w tej grupie, ale też o przedłużenie znakomitego startu. Obie drużyny zgarnęły w pierwszej kolejce komplet punktów, więc zważywszy, że
Jak się spisze teraz Dembele? Gol! Gol! No to teraz ten mecz nabierze nam rumieńców.
wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę, nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
Niestety traci piłkę. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Wyjaśnia sytuację w polu karnym, a było naprawdę groźnie. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Olivier Giroud. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Giroud! Ale nie! Słupek! Miało być groźnie, ale jednak nie tym razem.
Gol w tej sytuacji mógł dać dwubramkowe prowadzenie, a to już nie byle co. A tak to tu jeszcze może wydarzyć się wszystko.
Może mówić o pechu. Mało brakowało, udało się tylko obić bramkę. Teraz to drużyna przeciwna kontroluje grę. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Traci piłkę. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Może teraz wyrównać? Zablokowany ten strzał. Ale był czujny, brawo. Rabiot ma piłkę. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Teraz z rogu na 11 metr.
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole, ale w obronie nie gra jedna osoba. Ostatecznie akcja zostaje przerwana. Xavi Simons wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Mbappé. Mbappé ładnie, za plecy obrońców. Tak jest! Francuzi ponownie trafiają do siatki. Prowadzą dwoma golami.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. A teraz znakomite dogranie. Griezmann będzie groźnie. Proszę Państwa, to już 3 gole przewagi. To już podchodzi pod znęcanie się nad drużyną przeciwną.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
Mocne wejście, ale czyste. Znakomite zagranie na dobieg. Przewidział teraz sytuację obrońca, odebrał mu piłkę, a pachniało tu golem. Depay ma teraz piłkę. Pomarańczowi tracą piłkę. Depay, strzał! Nie, to nie mogło zaskoczyć. Theo Hernandez. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Świetnie, skuteczna interwencja. Dobra interwencja bramkarza.
Wrzuca w okolice 11 metra. Wybija tę piłkę. Virgil van Dijk. Przechwyt i są przy piłce. Kolejna strata trójkolorowych. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Świetnie to zablokowali. Nic z tej wrzutki nie będzie. Aurelien Tchouaméni. Olivier Giroud. Zbyt słaba centra. Ląduje w rękach bramkarza. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Druga połowa meczu właśnie się zaczęła. Reprezentacja Francji wysoko prowadzi i pewnie zmierza po zwycięstwo. Sędzia gwizdże faul na jednym z Francuzów. Świetne, filtrujące podanie. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. I Griezmann otrzymuje podanie. No i teraz dokładnie na dalszy słupek. Teraz ratuje przed stratą gola. Przypominamy, że EA TV to najlepsze źródło transmisji spotkań. Ten nadchodzący mecz może być naprawdę ciekawy.
Czeka nas świetne widowisko. Możemy być pewni, że obie ekipy zostawią na boisku serca.
Dembele. Dembele traci piłkę.
Ousmane Dembele. I znowu tracą piłkę Francuzi. Ake. Blind. Przy piłce Memphis Depay. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Podanie do Giroud. Zgrywa na przedpole. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Blind ma piłkę przy nodze. Przy piłce Cody Gakpo. Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Chwila przerwy. Będzie zmiana u Holendrów. Koundé z piłką. Dembele przy piłce. Mbappé będzie groźnie. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą. Mają 4 bramki przewagi.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki. Veerman. Ake. De Jong. De Jong ma teraz piłkę. Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Ale śliczna bramka! Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Nie tym razem. Strata. Gakpo. Sędzia pokazuje, że był faul. Piłka dla pomarańczowych. Denzel Dumfries. Tchouaméni skutecznie. Oj, nie wyszedł ten dribbling. Niewymuszony błąd. Piłka dla drużyny przeciwnej.
Pragniemy przypomnieć, że czeka nas emocjonujący mecz. Powinniśmy zobaczyć kawał naprawdę dobrego futbolu.
To może być starcie zawierające mnóstwo smaczków, taki deser dla prawdziwego konesera. Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Z rożnego w okolice jedenastki. Dobre dośrodkowanie z narożnika, niezły strzał, trochę nad bramką. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Wychodzi na pozycję. Udana interwencja bramkarza. Francuzi oddają piłkę. Memphis Depay. Usiłuje strzelać. Nie ma gola! Świetna interwencja! Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Głęboka ta centra z narożnika. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Kingsley Coman. Podanie do Koundé. Pole karne do Mbappé. Wrzutka w pole karne, ale padła łupem obrony. Sytuacja opanowana. Jest pressing. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Memphis Depay. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Malen. No, ależ teraz sztuczka. Brawo! Fenomenalna interwencja. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego. I po tej bramce jest 4-2. Kingsley Coman. Kolo Muani. Teraz Rabiot. Do Camavingi. Nic z tego nie będzie. Przechwyt.
Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Będzie groźnie, jest tam Weghorst. Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Dośrodkowanie z narożnika boiska, ale prosto w rękawice bramkarza. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Teraz wspaniała okazja! A zatem koniec meczu, Jacku, i sukces drużyny trójkolorowych. Rozbrzmiał ostatni gwizdek. Nikt nie odbierze im zwycięstwa.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami przewagi.
W przypadku Kyliana Mbappé to występ, o którym na pewno, Jacku, powiemy kilka ciepłych słów.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy
It's like.